Prezentujemy na sprzedaż motocykl Honda CB 125R w wersji Neo Sport Cafe, czyli nowoczesny Cafe Racer. Motocykl pochodzi z roku 2019, można poruszać się nim na kategorię A1 lub B. Zachowany jest naprawdę w bardzo ładnym stanie, bezwypadkowy, brak jakichkolwiek mankamentów, rys, otarć, rdzy. Wszystko wygląda bardzo ładnie oraz schludnie. Bardzo ładny ma nowy kolor. Silnik również czysty, suchy, brak jakichkolwiek wycieków. Wszystko tutaj jest w oryginale. Ogumienie jeszcze, jak widać, z dobrą ilością bieżnika, nie wymaga wymiany. Tylna tarcza również prosta, bez jakiegokolwiek progu. Napęd, tak jak widać, dopiero gdzieś w połowie naciągu. Nie wymaga wymiany. Przednia opona, jak i tylna, również jeszcze jak najbardziej do jazdy. Tarcza tak samo, niezużyta. Jak widać, motocykl jest wyposażony w ABS, w pełni sprawny. Przebieg motocykla to 7140 km.